Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, LegioN z tej strony. Chciałem was serdecznie zaprosić na nową serię na naszym kanale i jest nią Diablo jeden. Dlaczego Diablo jeden? Po prostu postanowiłem, że odbiegniemy sobie troszeczkę od głównej ścieżki, to znaczy od Diablo trzy i przejdziemy, chciałbym wam zaprezentować Diablo jeden. No i co, co my będziemy w tym Diablo jeden mieć? Pokażę wam fabułę, pokażę wam mniej więcej jak najwięcej ilość zadań, ee, jak najwięcej ilość postaci, jaką mamy dostępną w tej grze. Yy, no i myślę, że tyle. No i ile się da, to pokażemy. Ogólnie tak, ściągnąłem sobie mod do Diablo jeden Belzebub. To jest H D mod dostępny na stronie Kronika Diablo, ile się nie mylę. Yy, na wielu, duży, na wielu stronach jest ten mod dostępny, także można sobie go pobrać bez problemu. No i co? On po prostu nam daje grafikę H D, bardzo dużo fajnych zmian, możecie sobie o tym modzie poczytać. Na tym modzie będziemy się opierać w dzisiejszej rozgrywce. No i cóż, dobra. Diablo samo sobie, e, początek, sam początek gry, e, sam początek fabuły, jak będziemy grać z synem Leoryka, żeby schodzić tam w katakumby, ale to spokojnie się wszystkiego dowiecie z czasem. Dobrze, jaką klasą będziemy grać? Ogólnie w tym modzie mamy do dyspozycji dwie dodatkowe klasy. Mamy te trzy podstawowe, wojownika, łuczniczkę i czarownika. I mamy trzy dodatkowe, sorry, mamy trzy dodatkowe. Mamy barbarzyńcę, nekromantę oraz zabójcę. E, jaką klasą? Postanowiłem, że e, zagramy sobie jedną z tych trzech nowych. E, jako że już na pewno większość z was w Diablo jedynkę grała, to te trzy podstawowe zna. No i myślę, że chciałem wam pokazać coś, co wnosi właśnie ten mod do tej gry. No to nie wiem, kim gramy? Nekromantą? No widzę, że się specjalizuje magię, ma dużo mniej więcej żywotności. Ale zauważcie, że barbarzyńca ma tyle witalności tyle samo, więcej ma zręczności oraz siły, a zabójczyni to już zabójca, <laughs> zabójczyni mi się myli z Diablo trzy. No dobra, zagramy wpierw barbarzyńcą, zobaczymy, ile mi się zejdzie ta seria i ee, najwyżej zagramy pozostałymi postaciami. No i cóż, jesteśmy w tym starym Tristram. Yy, tutaj nam wyskoczyła krótka yy, informacja odnośnie tego, Yy, o klawiszach. No i cóż, co my tu mamy? Troszeczkę tak. Pierwsza rzecz, jaką zrobię, troszeczkę zooma przybliżę, żeby troszeczkę mnie oczy nie rozpierdzielały. O, mniej więcej tyle. Grafika wszystko ustawione, accept changes, jeżeli tylko dźwięk. Troszeczkę dźwięk sobie zmniejszymy. Okej. No i resume game. No i dobra, gramy barbarzyńcą, widzę, że to postać całkowicie bez many. E, będzie się głównie chyba, widzę, opierała na walce wręcz. E, I cóż, ten mod, widzę, wam no, wnosi, o ile pamiętam kiedyś jak grałem Diablo zwykłe, nie było takich wykrzykników śmiesznych nad e, N P C-tami. Porozmawiam sobie z nim.
Thank goodness you returned.
Widzę, że...
Much has changed since you lived here, my friend.
No dobra, chwilę.
All was peaceful until the Dark Riders came and destroyed our village. Many were cut down where they stood, and those who took up arms were slain or, or dragged away to become slaves, or worse. The church at the edge of town has been desecrated and is being used for dark rituals. The screams that echo in the night are inhuman, but some of our townsfolk may yet survive. Follow the path that lies between my tavern and the blacksmith's shop to find the church and save who you can. Perhaps I can tell you more if we speak again.
Mhm, oglądam nam takie podstawowe informacje odnośnie co się tutaj dzieje. Dobrze, kto to jest za gościa? Ghid! Trader, handlarz. Proszę bardzo, mamy Ghida z naszej Trade Items.
Greetings.
Czyli widzicie, on ma tutaj i przedmioty po prostu. To jest co widzę, gamble item.
Greetings.
Eee, aha, czyli to jest nasz hazardzista. Coś widzę, że mi się nie zmieniły ustawienia. Aha, zmieniły się. Okej. O, teraz się zmieniły. No i dobra, tu mamy naszego Griswolda.
Well, what can I do for you?
Naprawia standardowo itemki. Dobrze, mamy sto sztuk złota. Czy, czy warto jest się yy, coś u niego zakupić? Mm, buy price pięć. To możemy sobie kupić tą zbroję. O. I mam dziewięćdziesiąt pięć golda. Jakieś takie warto podstawowe sobie rzeczy kupić. osiemdziesiąt pięć, no to już tak średnio. To kupiłem sobie zwykłą. Jakiś pasek za dwadzieścia pięć, może jakąś miksturkę życia jeszcze oprócz tego. Klikając i mamy ekwipunek. No i pięknie. O Jezu, czy te przedmioty są... Nie, mają wytrzymałość pełną. Aha, czyli to jest pokazane, czy mamy w ogóle przedmioty sobie, bo to mówię, ten mod troszeczkę jest inna, kilka jest bardzo, znaczy sporo rzeczy jest w ogóle pozmienianych. Dobrze, tu mamy naszego Pepina, The Healer.
What ails you, my friend?
Eee, porozmawiaj, ulecz się, albo handluj. Ile kosztuje jedna miksturka? pięćdziesiąt sztuk złota. No niestety brakuje mi pięć. No nic, ogólnie tak. Mm, questy.
Thank goodness you returned.
Introduction. Wprowadzenie. Yy, on nas ogólnie to wprowadza. O, proszę bardzo, mamy private stash, mamy, proszę bardzo, mamy skrytkę. Możemy sobie wsadzać przedmioty.
Tak jak samo jak w Diablo dwa czy Diablo trzy. E, Trade Stash, a to jest e, nasza trade stash, czyli taka skrzynka, skrytka do handlu, czyli jakbyśmy chyba grali multiplayer, to, e, to po prostu możemy się handlować.
Good day. How may I serve you?
Możemy z nią porozmawiać, ona nie ma nam nic ciekawego do powiedzenia. Wirt, mamy tu tego chłopczyka.
Over here.
E, mam coś na sprzedaż, ale to będzie kosztować pięćdziesiąt sztuk złota. Hmm, chcę zobaczyć. O, co masz? Aha, czyli on ma coś do sprzedania, ale bo nie mamy niestety tyle złota. No dobra, czy nasza ogólnie postać wygląda tak, że możemy na sam start się w coś zaopatrzyć. Mam jakieś tam standardowe zadanie na początku. Znaczy tutaj jeszcze nie mamy zadania, on nas tylko wprowadził tak jakby kto to jest. Tremaine, the Priest.
All I can do now is pray for us all.
Czy on też nie...
All I can do now is pray for us all.
Mm, gossip, on nam... Aha, jest wszystko, co może dla nas zrobić, to jest jedynie modlitwa. No dobra, idziemy dalej. Yy, wiadomo, mm, że chodzi o grę o waypoint. Proszę bardzo, mamy waypointa w Diablo. Yy, możemy, zobaczcie, tutaj mm, się teleportować w różne miejsca. No i dobra. Znaczy waypoint, ogólnie mamy ten punkt taki nawigacyjny, prawda? Oho, jest, zobaczcie, jest yy, ten trup, Wounded Townsman, mieszkaniec miasta. Z...
Please, listen to me.
Posłuchajmy sobie, co mówi.
The Archbishop Lazarus, he led us down here to find the lost prince. The bastard led us into a trap. Now everyone is dead, killed by a demon he called the Butcher. Avenge us! Find this butcher and slay him, so that our souls may finally rest.
Your death will be avenged.
No, jaki, jaki fajny dźwięk ma ten pan nasz barbarzyńca, który wygląda identycznie jak <laughs> wojownik. No, tu mamy, mamy zakładki z atakiem. Ogólnie tak, dostaliśmy pierwsze zadanie, które polega na tym, że musimy znaleźć rzeźnika.
Please.
E, będzie on się znajdował niżej, e, w niższych poziomach tej katedry. Wejdziemy sobie już do niej pomału.
The sanctity of this place has been fouled.
E, dobra, no i cóż, jesteśmy w pierwszym poziomie katedry. E, będziemy tutaj sobie chodzić pomału mniej więcej wszystkie... O. E, wszystkie... Wszystkie te zakamarki starać się odkrywać. Możemy włączyć sobie za pomocą klawisza Tab mapę. Mm, I cóż, mamy od razu zejście do poziomu drugiego, chociaż myślę, że to nie będzie zbytnio dobrym rozwiązaniem, ponieważ nasza postać jest jeszcze słaba i nie ma za bardzo szans w walce bo z rzeźnikiem, bo on będzie na drugim poziomie. Eee, ogólnie, czy ja się mogę cofnąć do miasta? Team? Nie. Aha, czyli ogólnie w tym modzie dodali y, grę y, grę y, s, s, on, ko, o, grę ze znajomymi. Można grać we dwójkę. Widać dokładnie obrażenia, po ile bijemy, ile expa dostajemy.
Zbieramy sobie golda i lecimy. Rozwijamy baryłeczki. Może nam coś ciekawego dropnie. I niszczymy te pojedyncze gobliny, szkielety, to jakoś pierwszy jest poziom dopiero, także yy, nie będzie tutaj zbytnio wymagających przeciwników. Zawsze mi się myli, że C to jest ekwipunek. Dobra, tu mamy, zobaczcie, wielki topór. Yy, czy on jest lepszy od tego? Zdecydowanie. Zamienimy go sobie. Zobaczcie, on ma dwa, od sześciu do szesnastu, yy, to ma do dwa osiem, także toporek jest znacznie lepszy. Złoto, siedemdziesiąt jeden sztuk złota. Przydałoby się jak troszeczkę tego złota więcej zdobyć. A, sejmitar. E, ogólnie mam nadzieję, że tutaj będzie e, jakoś możliwa szybsza droga do miasta. Nie będzie trzeba się tak wracać po kolei. No dobra, ale jak na razie... O, proszę bardzo, mamy Resurrect. Czyli to jest bodajże z, yy, zwój jakiś podniosłem, tylko nie wiem jeszcze z, za bardzo, gdzie on się znajduje. Podnosimy po kolei i niszczymy szkielecika. O, i mamy hełm. Nie, czapka to jest. Mm, dobra. Tutaj za bardzo nie ma. Yy, chwila, Q, nie. Aha, E, W, może zobacz, możemy zmieniać sobie to. A tu mam Scroll of Resurrect, czyli leczenie, tak jakby. S-, yy, lecimy dalej. Cóż, jak tak już mówiłem, będę chciał mniej więcej każde poziomy mniej więcej przechodzić całe. O, troszeczkę się trzeba odsunąć, ponieważ... Aha, czyli to nie było leczenie, to było coś innego. Dobra. Ubijamy pomału te stworeczki. Będziemy zmierzać coraz niżej, coraz niżej. Tutaj nic nie ma. No cóż, zostanie nam się ta prawa strona do odkrycia. Eee, nie wiem za bardzo co barbarzyńca. S to są skills, czyli to są skille, rage skille, czyli tutaj możemy włączyć sobie furię, tylko co ona daje? Nie jest napisane. Jakaś tam furia. Dobra, ojej, ojej. Cały czas mamy poziom pierwszy. No, cały czas mamy poziom pierwszy, także... Ale pasek, pasek doświadczenia jest na dole. O, mamy puklerz. Złoto, złoto.
I Sash nam dropnęła czapka. Tak, to jest level trzy, to jest dwa, czyli będzie lepsze. Ojej, coś dropnąłem, mana potę, chociaż nie wiem, ona nie będzie... A, przeszliśmy poziom, dobra. Mamy poziom i możemy sobie dodać statystyki. No i cóż, co możemy sobie dodać? Życia jak mamy jak na razie mniej więcej spoko. Dajemy w tą siłę, żeby mniej więcej te mobki zabijać jeden po drugim. Ale ekwipunek tu jest dalej mały, będzie się trzeba wracać. No i zabijamy. Blocked door, zablokowane drzwi. Tutaj chyba nic nie ma. Czapka. E, także myślę, że zjedziemy sobie tutaj, zjedziemy na drugi poziom i będziemy e, się co powoli szykować do miasta, gdyż no nie ma tutaj za bardzo miejsca w ekwipunku. No tutaj zejście do takiego drugiego poziomu, ale pozwolę sobie jeszcze tutaj troszeczkę pozwiedzać u góry. No, tutaj mamy szkieleciki. Dobra. Sejmitar. Kurczę, co mi się do C klika? Cały czas klikam C, bo myślę, że to jest... O, mamy potę leczenia, także nasza walka tutaj się znacznie zwiększa. Czas tej walki.
I have no room. I can't carry anymore.
No i już nie mamy miejsca. Także będziemy pomału... Cofnę się do wyjścia. Chociaż mamy waypoint. Waypoint. Także może uda mi się jakoś tutaj w miarę szybko cofnąć się do tego miasta poprzez waypointa.
I can't carry anymore.
Książka leczenia, czyli e, Book of Healing. Będzie można się nauczyć e, zaklęcia, które, którym będziemy się leczyć po prostu. No i dobra, jak na razie tutaj widzicie, sporo, sporo przeciwników jest, ale jak nie są oni za bardzo wymagający, e, zazwyczaj schodzą na jedno uderzenie. Ale dobrze, nabija nam się doświadczenie, zaraz będziemy mieć trzeci poziom. Bardzo dużo, dużo tego jest. Także mm, zastanawiam się, czy jakoś będzie można ich szybciej.
I have no room.
No i nie ma miejsca. Pota leczenia. Zobaczcie, strasznie dużo tego jest. Jakbyśmy przeszli od razu na drugi poziom, dużo, dużo rzeczy byśmy ominęli. Dużo doświadczenia. Dobra. I niszczymy. A tam będzie jakaś kapliczka.
I have no room.
E, magiczna czapka. Coś muszę się odzwyczaić od tego, e, od tego C, bo cały czas mówię, klikam to C i mi się statystyki postaci wyświetlają. Dobra.
No i mamy następny poziom doświadczenia. Także idzie ładnie. Trzeci level jak na...
Where would I put this?
No dobra, coś będzie trzeba wyrzucić. osiem, pięć. Tylko zauważcie, te itemy nam się szybko psują. Nie wiem dlaczego. Mamy już zero. A ten toporek ma szesnaście na czterdzieści, także podejrzewam, będzie trzeba e, się cofnąć do tego miasta. Ale złoto w miarę leci. Mamy ile złota? trzysta dwadzieścia sztuk. O, dostaliśmy... Nie, nie dostaliśmy z pułapki. Dobra. Więc tu jest magiczna czapka, to warto ją podnieść. Wywalimy tą, a weźmiemy tą. No i mamy... Nie jest zidentyfikowana, czyli będzie trzeba pójść do Kane'a.
I can't carry anymore.
O, mamy następną broń.
I can't carry anymore.
E, dobra. Wrzucimy sobie to na razie. Okej. I tu mamy buławę jakąś. Kurczę, nie wiem za bardzo jak tego układać. No nic, same, same takie białe rzeczy. Nie będę na razie tego podnosił, po prostu przejdźmy sobie dalej. O, tutaj jest dużo przeciwników. Ale jest pierścień. Usłyszałem pierścień. O, mamy jakąś furię. Tylko nie wiem za bardzo co nadaje. Co nadaje? Aha. Dobra, mniej więcej. Tak, tak ogólnie wściekłość bohatera. Szybsze ataki, szybsze obrażenia. Znaczy ogólnie większe obrażeń. O! Scroll Inferna. Nie, książka Inferna. Magana Magia siedemnaście. No cóż, raczej nie będę uczył mojego barbarzyńcy czarów, gdyż yy, nie ma on many.
I can't carry anymore.
Także tak czy siak, nie. O, mogę sobie. Mam ten zwój identyfikacji. Szkoda bardzo, że tutaj nie mogę. Dobra, zidentyfikuję sobie tą czapkę. Ona nie ma za dużo. Co ona ma? Light radius increased by dziesięć procent. Um, Armor class jeden. Także, no dobra, ale jako że magiczne, promień światła nam się zwiększa. Oj, mamy long sword na napis żółty.
I can't carry anymore.
Także, o fuck, nie mogę już tego zidentyfikować.
Dobra. Sorry, tutaj troszeczkę muszę się ogarnąć z tym interfejsem całym.
I can't get there from here.
No i dobra. Eee, więc tak. To zostawi-, włączymy sobie tą furię. O, same pułapki, a ja to wszystko uruchamiam. Urucham, weźmiemy jeszcze sobie to i cofniemy się troszeczkę tutaj na dół.
I can't carry anymore.
Dobra, nie wiem, po co ja te miksturki many biorę. No ale dobra, nieważne. Zjedziemy sobie jeszcze tutaj na dół troszeczkę. Dużo rzeczy tu jest strasznie. Nie wiem, czy to zbierać, czy nie. Zobaczymy, jak z pieniędzmi będziemy stali. Yy, mamy czterysta osiemnaście sztuk złota.
Where would I put this?
Mała tarcza na napis żółty, proszę bardzo. Książkę to wypieprzymy, bo to yy, i tak, chociaż może będzie do sprzedania sporo. Także książkę sobie zostawimy. No, matko. Znowu mamy ten scroll. Możemy czwórkę sobie użyć na przeciwniku. O fuck, nie trafiłem. No dobra, never mind. Leather armor, jakaś zbrojka. Nic, pozabijamy tutaj resztę tych przeciwników, bo widzę, że to już jest praktycznie koniec poziomu. Yy, I będziemy pomalutku zmierzać do miasta i sprzedamy rzeczy. Mamy czapkę, same białe.
I can't get there from here.
No i dobra, siekamy, zabijamy to wszystko. I następna książka Firebolt, czyli książka kuli e, pociska takiego ognistego.
I have no room.
No nic, tutaj nie ma nic. O, pełna miksturka leczenia. Dobra, tu nic nie ma, także będziemy się wracać już pomału do miasta. Tylko już mam problem, bo nie... Szkoda, że nie mam Game Settings. Mhm. Town Wall increase. O, możemy sobie zwiększyć chodzenie w mieście. dwadzieścia, o sto procent. Będziemy chodzić w mieście e, Full Monster Description, poproszę. Dobra. Będziemy w mieście chodzić o sto procent szybciej, będziemy mieć dokładniejszy opis stworów. Zobaczcie. Aha, zostaliśmy znowu użyłem tej furii. No i dobra. Tu jeszcze jest mała ta kapliczka, bookcase. Znaczy tak, do, z książkami. No ale dobra, myślę, że będziemy lecieć do miasta i tam sprzedamy rzeczy. Zobaczymy, czy to warta jest ta maczuga, ta tarcza uwagi. No tutaj nie mam, to jest wszystko popsute. O, książka leczenia. Book of Healing, ona by się nam przydała, chociaż tak tego nie użyję, bo nasza postać <clears throat> nie ma Quest log, introduction. Dobra, mamy tylko rzeźnika, więc nie ma co. Dobra, zmiatamy do miasta.
Sprzedamy rzeczy i będziemy powoli kierować się na drugi poziom katedry. No i cóż, proszę bardzo. Mamy full map description. Cała e, mapa e, miasta. Nasza postać biega w stu procentach szybciej. Dobrze, nasz Kane. Przydałoby się, żebyś nam zidentyfikował przedmioty.
Hello, my friend.
Będzie to kosztować sto sztuk złota.
Stay a while and listen.
Smok Sword. Ok, i tarcza. Chociaż poidentyfikujemy sobie to wszystko, bo może się przydać. Tylko teraz gdzie ja mam ten pierścień? A, on już jest założony. Minus siedem to magic. Yy... Aha, on nam odejmuje siedem magii. No cóż, no tak może też być. Yy, na drugą broń sobie założymy to. Ta tarcza nam daje cztery do zręczności. Także... Sorry. I Sejmitar, o, dwa osiem. A założymy sobie. Zobaczymy. I tak ten topór lepszy jest, także... Dobra, panie Griswold, chciałbym z tą po...
Oh, what can I do for you?
po... Dobra, co sprzedamy? sześćdziesiąt siedem. Tyle, sześćdziesiąt siedem. pięćdziesiąt jeden, czyli całkiem sporo widzę, co chodzi. Dobra, i za ile ten magiczny pierścionek? Za nic. Weapons, ta, nic nie ma. dwieście czterdzieści możemy kupić tą zbroję. sześć, ta ma osiem. Yy, dwieście pięćdziesiąt. Aha, czyli u niego to nie mogę tego sprzedać, ale będę mógł to sprzedać u yy, tej wiedźmy Adri, która tutaj będzie stać. Tutaj mamy tą chatkę Adri. O, mamy Adrię, wiedźmę.
I sense a soul in search of answers.
Yy, dwieście pięćdziesiąt. Proszę bardzo, sprzedaliśmy u niej to. Yy, yy, posprzedajemy też miksturki leczenia. Znaczy, tfu, miksturki yy, many. I kupimy leczenia. Tylko ona nie ma tutaj, widzę, miksturek leczenia. Nie wiem dlaczego. Weapons, broń. Aha, miksturki leczenia będzie miał ten yy, Pepin. Kupimy u niego miksturki leczenia. Jako że troszeczkę pieniędzy mamy. Przydałoby się jakiś magiczny topór kupić. O, mamy zadanie.
I'm glad I caught up to you in time. Our wells have become brackish and stagnant, and some of the townspeople have become ill drinking from them. Our reserves of fresh water are quickly running dry.
Mhm, dobra. Dobra.
I believe that there is a passage that leads to the springs that serve our town. Please find what has caused this calamity, or we all will.
Dobra, woda jest zatruta. E, o ile będzie można to zobaczyć. E, ogólnie tak, będziemy mieli zadanie, żeby wodę oczyścić. O ile dobrze pamię-, o ile dobrze mówię, tak, Poisoned Water Supply, czyli... O, nie chcę z nim porozmawiać.
Greetings, good master. Welcome to the Tavern of the Rising Sun.
What ails you, my friend?
Aha, widzę, że oni się tutaj zebrali jakoś. Dobra, kupimy sobie miksturki. Po ile on jest? Po pięćdziesiąt sztuk złota. E, tylda. A, możemy sobie tyldą po-, zobaczyć.
Okej, dobra. Kupiliśmy sobie miksturki. I na tym cóż, na tym etapie zakończymy nasz pierwszy odcinek z serii Diablo. Yy... To było takie ogólnie wprowadzenie, mniej więcej pokazanie tego modu. Będziemy przechodzić dalej, w następnym odcinku skierujemy się na rzeźnika i na drugi poziom katedry. Także pięknie dzięki, ocencie, czy ta seria wam się spodoba. Skomentujcie, jak wy, co wy tutaj widzicie i tak dalej. Ewentualnie poprawcie moje błędy. O, czy oni będą za mną chodzić? Nie, rozejdą się tutaj. Dobra, ocencie jeszcze raz i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.